Siemanko, ja jestem McGaspar, to pierwszy odcinek z The Wallsów? Nie. Pierwszy odcinek Skywarsów. Yeah! Widzimy się po cięciu. Na Skywarsach. Dobra, jesteśmy już na Skywarsach. Wskakujemy i lecimy. Dobra, co by tu sobie wziąć? Wojownik, nie mogę. Górnik, nie mogę. Łucznik, nie mogę. Nic nie mogę. Dobra, 3, 2, 1. Lecimy! No nie. Dobra, cięcie jak się zacznie, to gramy. Poczekajcie. Co on tam jest? Jakiś, nie wiem kto. O, tu. Tu. Może go znacie. O, dobra, gramy! Dobra, tu, jabłko. Lawa się przyda, to też się przyda. Bułeczka, też bułka, chleb. Mikstura się przyda, to się przyda, to też się przyda. No i dobrze, wszystko przydatne już mam. No a ci już się biją. Dobra. Weźmy zamiast chlebka, dajmy sobie to. Ech. Wow, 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 kto mnie bije, kto mnie bije, kto mnie bije? Sojusz, sojusz, sojusz się to. Nie, no nie, no nie, no nie. Sojusz, sojusz. Wow. On ma łuk? No nie. Brakuje mi. Kurczę. No nie, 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 no nie. No nie. Co ja tam jeszcze mam? Ale to jest żalowa mapka. Dobra, widzimy się na kolejnej, bo to jest żalowa sorka, ale nie gramy na niej. Chyba, że poczekajcie. Wow, prawie mnie zauważył. Beyond Day. Czekajcie. Raz, dwa i wszystko. Patrzcie, jak on sobie pójdzie, to ja tu do niego pójdę, haha. To może nie widzimy się na kolejnej. A może tak. 3, 2, raz i lecimy. Dobra, nie no, robię cięcie. Sorka, ale tamta arena była bardzo, bardzo nudna. No. No ta już jest lepsza. Dobra, widzicie, tu jest ten, kto tam jeszcze jakiś. Pozdro do Mikerks. Do Mikerksa. Już jest drugą, o, na drugiej arenie. A on ukradł skina mojemu koledze. A on skrył. <clears throat> Bo ja tańczę na róże, na róże, wow, wow. Tańczę na róże, na róże. O, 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 oj, nie, o, no nie, moja dynia. Dobra, co ja tu miałem, to się przyda, to też, wow. Wow, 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 wow. Złote jabłka, to, wow, wow, wow. Co się przyda? Ten chlebek się też przyda. Dobra, to ubierajmy to. Pęk. Pęk. Dobra, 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 patrzcie, haha. Wygląda mi co najmniej dziwnie. Dobra, nieważne. Punk, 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 punk. Dobra, lecimy, lecimy. Tu zawsze była skrzynia, z tego co ja pamiętam. Gdzie? Wiecie? Butami. Chleb, chleb, chleb. Wow, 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 wow. Musi być noc, musi być noc. Wow. Tu. Nie, tu jest piec. Dobra, ale tu crafting. To... Wiecie, co sobie zrobię? Tańczę na róże. O, o, o. Nie no, nie no. Dobra. 2, 3. Rozwalamy wszystko i robimy łuczek. Motherfucker? Motherfucker. Raz, dwa, trzy. Śpiewasz ty. Żeby zrobić ci na złość, to wypadnie inny gość. Daję nic i mam łuk. Łuk, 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 łuk. Ender perła. Dobra, wiecie co ja zaraz zrobię? Się tam teleportuję. Dobra, teraz trzeba to szybko wziąć i... Nie, ja się palę! Czemu ja się palę? Nie, ja się nie chcę palić, ja się nie chcę palić! Czemu? No nie, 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 nie. A pokazać wam koksa? Tyryrym, tyryrym. Nie, mam podwójne. Punk. Punk. Na innej arenie miałem diaksowy miecz. Dobrze, dobrze, dobrze. Robię cię, cię i widzimy się na kolejnej arenie, czyli na tej, jak się zacznie. Ale drzewo. I pani. No dobra, miała być jedna arena, ale coś nie wyjdzie. Wow, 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 dobra, jesteśmy. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Złote jabłko ubieramy to, bierzemy to, albo nie, to wyrzucamy, dajemy to tu, to bierzemy to, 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 hej, hej. Jest enderperła, co ja robię? O, cieszę się, jak nie wiem co, jak małe dziecko. To i lecimy, lecimy, lecimy. Panowie, lecimy z tym koksem.
Trochę się tam boję, ale... Nie, nie, nie. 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 Jak ja wyglądam? No nie, moja enderperła poszła się walić. Może jest druga, nie wiem. No nie. Co tu będzie? Nie mam perły. Chodź, kaktusku. Porozmawiajmy o kofoko. Ej, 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 nie bij, sojusz mamy. <laughs> Nie no. O. Patrzcie na mnie, patrzcie. O Jezu, to chciałem się podstawiać tym kaktusem. Kuktasem. O Boże, kuktasem. Kuktasem? Wow, jak to brzmi, kuktas. Kuktas to jest... Nie wiem, co to jest kuktas. Wiem, co to jest... <clears throat> Ale kuktas? Kuktas to jest chyba odmiana kaktusa, nie? To mi się zdaje. Co to jest kuktas? Kuktas. Kuktas. Wow, patrzcie to. Ła, koksu! Taki koksu garaż. Wow, wow, typowy Seba. No nie, no nie, no nie. Dobra, patrzcie. Zjem sobie złote jabłko. Zjem sobie to. Giń! <laughs> Motherfucker. Fuck out! Cioto. Dobra, budki muszę mieć. Budki. On miał buty. Kurde. Dobra, kto został? Ja i ktoś jeszcze. Wow. Ja i ktoś jeszcze zostaliśmy. Potrzebuję później bloki, żeby się chronić jak te downy. Oni też... Obczajacie, że jak ja sobie grałem tak sam, to oni zarobili bloki, nie zamiast iść. Wygrałem! Wygrałem! Jej, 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 jej! 10 łapek w górę za wygraną. No dobra, a więc... Jeśli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę, jeśli nie, to też. Komentuj, komentarze są ważne. Nie no, komentuj, komentuj, lajkuj filmik i na razie!